Nawilżał skórę, a tym samym uelastyczniał skórę brzucha, a o to nam chodzi.
Tak.
Pokażę Ci, jak tą skórę pielęgnować. Wszystkie preparaty, które nakładasz na okolice brzucha, ważne, żeby je nakładać zgodnie ze wskazówkami zegara. A to, co ja w tej chwili wprowadzam oprócz kwasu hialuronowego, to jest substancja, która działa bardzo silnie regenerująco.
Tak.
Pomaga również e, odbudować nowe włókna kolagenu tutaj w e, tym obszarze.
Tak.
Agatko, powiedz, czy również powinna stosować Karolina jakieś inne kremy, na przykład ujędrniające skórę?
Na tym etapie nie ma takiej potrzeby. To jest w tej chwili jeden z najsilniejszych kosmeceutyków działających właśnie ujędrniająco. To, na czym powinna się skupić za chwilę, to ćwiczenia, bo to pomoże ujędrnić tak naprawdę dodatkowo.
To pamiętaj, Karolina, żebyśmy się zapytały doktora dzisiaj, czy możesz już w ogóle chodzić na siłownię.
Koniecznie, bo chciałabym już wrócić i <laughs> pracować nad resztą ciała.
Mhm. No to co, wszystko wiemy?
Myślę, że tak.
Fajnie, dziękujemy bardzo za wizytę.
Ja dziękuję, trzymam kciuki.
Dziękuję bardzo.
A ty się ubieraj, bo za chwilę mamy wizytę u doktora Piotra Osucha.
No to już.
Dobra? Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Byłyśmy właśnie u pani kosmetolog y, i brzuszek wygląda naprawdę fajnie.
No jestem bardzo ciekaw. A jak się pani czuje z brzuszkiem?
Oj, rewelacyjnie.
Tak? Po odzieży czuje pani różnicę już? Jest?
E, ogromną różnicę i chciałam bardzo, bardzo, bardzo podziękować, ponieważ jest to rewelacja.
Mhm. No to super, super. Nosi pani pas, czy nie?
Noszę, ale teraz e, u pani kosmetyczki zdjęłyśmy i jeszcze go nie założyłam.
Zdjęła pani teraz. Mhm. Dobrze, to pani się położy, ja zobaczę, jak brzuszek wygląda z bliska.
A czuję, że o ile rozmiarów jesteś szczuplejsza?
No, myślę, że o dwa.
A to są dżinsy, w które wchodziłaś przed odsysaniem?
Nie, w te dżinsy nie wchodziłam.
Wow!
Y, Skóra wymaga jeszcze natłuszczania, także masować, natłuszczać.
Tak.
y, To się wszystko będzie zmieniało. Normalnie jest tak, że przez pierwsze 2-3 miesiące jest obrzęk, natomiast tutaj obrzęku praktycznie już nie ma. To, na co czekamy, to żeby w pełni skóra się obkurczyła, są takie drobne zmarszczki. Ja poproszę, żeby pani nie zapinała spodni i stanęła. Jeszcze zobaczę na stojąco.
Dobrze.
Nie. Fajnie.
Fajnie, co?
Tu są dwa małe ślady po, po pobraniu, natomiast tutaj wszystko wygląda dobrze.
Jezu, jaka szczuplutka.
No, rozstępy były i rozstępy zostaną, na to nie ma wpływu niestety. No fajnie, dobrze, fajnie.
A może już y, Karolina chodzić na siłownię i ćwiczyć brzuszek?
Tak, tak, jak najbardziej. Basen, siłownia to już można, e, no już można się brzuchem cieszyć.
Chciałam naprawdę bardzo podziękować panie doktorze, ponieważ jest po prostu niesamowity efekt.
Wow! To ja też!
Cieszę się.
Chciałam podziękować całemu programowi, ponieważ e, odmieniliście moje życie. W ogóle mega, mega dziękuję.
Halo?
Cześć Elu, słuchaj.
O, cześć Kasiu.
Posłuchaj, odsysanie tłuszczu to jest jakaś magia. Właśnie byliśmy z Karoliną e, na wizycie, słuchasz?
Mhm.
E, na wizycie u doktora Piotra. E, no i efekt jest niesamowity, brzuch wygląda cudownie.
I co powiedział lekarz?
Że efekt jest taki, jaki zaplanował i zalecił Karolinie stosowanie e, kosmetyków ujędrniających i takie specjalistyczne masaże.
A jak się czuje Karolina?
No szczęśliwa.
A, no.
Elu, udało się.
No, Jak zwykle się udało. No to teraz trzeba tylko wymyślić jakąś niespodziankę dla Karoliny.
Aha.
Nie? Ale ja się tym zajmę.
Fajnie, to jak coś wymyślisz, zadzwoń do mnie, dobrze?
Oczywiście, Kasiu.
Mhm.
Zadzwonię później. No, pa, pa.
Pa, pa.
Cześć Gosia, przychodzę do Ciebie z polecenia Kasi i Eli. Em, No i chciałabym, żebyś zrobiła jakieś czary mary na moich włosach.
Mm. No widzę, że mam co robić. Jest dużo opcji.
Ja mam tylko taką prośbę, żeby nie za krótko.
No nie, nie, masz piękne włosy, więc trzeba po prostu tylko nawilżyć i dodać im takiego blasku.
Już za chwilę pojawi się tutaj Karolina.
Szczuplejsza, zgrabniejsza i z całą pewnością bardziej szczęśliwa.
W pięknym makijażu, w absolutnie nowej fryzurze, w nowoczesnej stylizacji. Nie mogę się doczekać.
Ja też nie.
Gdzie ona jest?
Jestem?
Jesteś!
Jestem. Dziewczyny, jest cudownie, jest naprawdę rewelacja.
Jesteś, jesteś piękna!
Tak się cieszę. Wasze stylistki po prostu
Stań, kochanie, tu w świetle.
Zobaczcie,
zrobiły ze mnie seksbombę.
co to jest za talia. Ja nie wiem, to są jakieś czary, to jest magia.
No jesteś.
Gdzie ty masz tłuszczyk?
Rewelacyjnie. Słuchajcie, teraz możemy z centymetrem e, sprawdzić, ile w, tych, ile w tej talii mam.
Może nie sprawdzajmy po kolei, która ile ma w pasie.
Nie, no, myślę, że to jest zbędne.
Dobrze?
Powiedz, powiedz jak się czujesz e, w...
Wyglądasz fantastycznie.
Czuję się rewelacyjnie, czuję się rewelacyjnie, też widzę to w oczach innych ludzi, którzy mnie mijają, że, że im się to podoba.
W naszych też to chyba widzisz.
E, I mam ochotę wychodzić z domu, pokazywać się i e, podkreślać e, swoją talię, swoją figurę.
Ja myślę, że możesz wygłosić apel do y, pań, które nas oglądają.
Dziewczyny, jeżeli któraś z Was ma taki problem, jaki ja miałam jeszcze miesiąc temu z brzuchem w tych okolicach, to bardzo polecam operację, ponieważ e, może ona odmienić Wasze życie tak, jak odmieniła moje.
Jezu, ściskam cię. Moja kochana. Wyglądasz bosko.
Ja chyba też.
Dziewczyny, jestem e, nowonarodzona. Powiem Wam, że rano chce mi się wstać i już się w coś fajnego ubrać i wyjść z domu.
Po świecie.
No właśnie, a propos ubioru i a propos ulicy, jest teraz zimno na zewnątrz, e, a ty masz nowe kształty, których na pewno nie chcesz e, zasłaniać.
Tak?
Jak mówiłaś, chcesz je eksponować.
No nie, teraz chętnie będę je eksponować.
I my z Elą e, pomożemy dobrać tobie taką kreację jesienno-zimową, która wyeksponuje twoje nowe kształty i twoją nową talię, dobra?
Wow. Rewelacja, rewelacja.
No to co, szukamy?
Bardzo chętnie.
Ja widziałam bardzo fajne białe z paskiem.
A, tu jest. Mhm.
Jakie miłe.
Mm, będę się do ciebie przytulać.
Jest cudowne.
Fajnie, bo pasek ci podkreśli talię, zobacz. Ale ja bym jeszcze e, spróbowała poszukać czegoś e, krótkiego. Może pani nam pomoże. O, ocelot.
Dwie takie propozycje.
Dobrze mówię?
Ojej, jakie cudowne.
To oceloty, a to norki.
O kurczę, jakie piękne.
Wydobędą tę talię, którą Tak, proszę bardzo.
Też mamy pasek? Idealnie.
To wygrywa, to jest rewelacyjne.
Boskie. Ten pasek jest boskie.
Ale poczekaj, jeszcze zobaczmy to.
Mm, milion dolarów.
Dziewczyny, bardzo Wam dziękuję.
Bo to nie koniec niespodzianek, bo jeszcze e, mamy tutaj taką, e, taki mały prezent dla ciebie.
Bardzo dziękuję.
To jest portfel y, y, z życzeniami, abyś nie musiała oszczędzać, żeby ci nigdy nie zabrak- zabrakło pieniędzy na tej nowej drodze życia z nowymi kształtami.
Bardzo dziękuję. Przepiękny.
Jeżeli jesteście gotowe, e, aby przeżyć e, taką metamorfozę i jesteście gotowe na operacje plastyczne, zgłoście się do nas.
Piszcie, piszcie po prostu na adres gotowe na zmiany małpapolsat.com.pl.
Bez problemu znajdziecie również nasz profil na Facebooku. Czekamy na Was za tydzień.
Tak jest, do zobaczenia.
Do zobaczenia.